Cześć, z tej strony Marcin, witaj w kolejnym filmie. Dzisiaj odpowiem na pytanie, ile należy jeść kalorii, żeby schudnąć i wyjaśnię też, dlaczego ta liczba nie jest najważniejszym elementem, na którym należy się skupiać w czasie zdrowego odżywiania. Zacznę od wyjaśnienia, czym są kalorie. Kalorie to małe jednostki energii, które spożywamy. Są prawdopodobnie najbardziej omawianą częścią zdrowego odżywiania i utraty wagi. Ogólna zasada jest taka, że jeśli przyjmujesz więcej kalorii niż zużywasz, przybierasz na wadze, a jeśli przyjmujesz tych kalorii mniej, tracisz na wadze. Jeśli z kolei te wartości są zbliżone, to swoją aktualną wagę utrzymujesz na podobnym poziomie. Teoretycznie jest to bardzo proste, ale w praktyce, w rzeczywistości różnie z tym bywa. Jeśli jesteś tu nowy i chciałbyś otrzymywać więcej podobnych treści, rozważ subskrypcję mojego kanału. Zanim jednak przejdziemy do obliczenia zapotrzebowania kalorycznego, na podstawie którego dowiemy się, ile kalorii jeść, żeby schudnąć, porozmawiajmy troszeczkę o ciemnej stronie takiego podejścia. Dlaczego? Już to tłumaczę. Liczenie kalorii może być dla nas oczywiście pomocne, ale czasami jest tak, że właśnie przez to liczenie od świadomego do obsesyjnego podejścia do jedzenia i odmierzania porcji dzieli nas tak naprawdę tylko krok. Obsesja na punkcie tego, co jesz, oprócz odbierania przyjemności z jedzenia, może w niektórych przypadkach prowadzić też do niezdrowych nawyków żywieniowych, a tego właśnie oczywiście nie chcemy, nie taki jest cel. To dieta i żywienie mają być dla nas, a nie my dla diety. Także jeśli aktualnie odżywiasz się niezdrowo, obliczenie swojego zapotrzebowania kalorycznego niekoniecznie jest tym, od czego powinieneś zacząć. Dlaczego? Załóżmy, że obliczysz swoje zapotrzebowanie energetyczne, jego się utrzymasz, ale cały czas gdzieś sięgasz po kolorowe napoje, cukier i inne niezdrowe przekąski, nie mając tak naprawdę świadomości, ile kalorii zawierają. Cały Twój efekt tak naprawdę idzie wtedy na marne. W pierwszej kolejności, w takiej sytuacji, najlepiej, jeśli ze swojego żywienia wykluczysz niezdrowe i przetworzone produkty i zastąpisz je tymi pełnowartościowymi. Sama taka drobna zmiana sprawi, że stracisz sporo na wadze i zyskasz oczywiście lepsze samopoczucie i więcej energii. Pamiętaj też, że waga zależy tak naprawdę od wielu czynników, nie tylko od diety. Zależy też przede wszystkim od poziomu Twojej aktywności, od ilości stresu, od jakości Twojego snu. To fundamentalne czynniki, a często je lekceważymy i po prostu zaniedbujemy. Ok, przejdźmy teraz do obliczenia przykładowego zapotrzebowania kalorycznego. Żeby obliczyć swoje zapotrzebowanie kaloryczne, musimy przede wszystkim poznać swoją podstawową przemianę materii. Podstawowa przemiana materii to najmniejsza ilość kalorii, którą musimy dostarczyć do naszego organizmu, by żyć i zapewnić sobie prawidłowe funkcjonowanie takich podstawowych funkcji życiowych. W żadnym wypadku nie powinniśmy schodzić poniżej tej wartości, ponieważ w tym momencie zagrozilibyśmy swojemu zdrowiu. Wyobraź sobie, że Twój organizm nagle przestaje mieć odpowiednią ilość energii do oddychania czy utrzymania stałej temperatury ciała. To bardzo poważna sprawa, dlatego nie schodzimy poniżej podstawowej przemiany materii. Jak już wiemy, czym jest podstawowa przemiana materii, pora ją obliczyć. Do tego celu możesz też wykorzystać gotowe kalkulatory czy wzory, z pomocą których z mniejszą lub też większą dokładnością obliczysz swoje dzienne zapotrzebowanie na kalorie.
W tym miejscu chciałbym też podkreślić, że nawet jeśli użyjesz najbardziej dokładnego i najlepszego wzoru czy kalkulatora, to wartość, którą otrzymasz, i tak jest taka szacunkowa, to i tak przybliżona wartość. My do obliczenia swojego zapotrzebowania kalorycznego wykorzystamy wzór. Do tego potrzebujemy także kilku danych, dokładnie swojego wzrostu, wagi i wieku. Wzory wyglądają następująco. Jak widzisz, wzór dla kobiet ma inną postać niż dla mężczyzn, a żeby lepiej to wyjaśnić i zrozumieć, zrobimy przykładowe obliczenia z moją osobą. Po podstawieniu moich danych do wzoru, moja podstawowa przemiana materii wynosi 1785 kilokalorii, czyli tyle kalorii potrzebuję, aby zapewnić swojemu organizmowi prawidłowe funkcjonowanie, jakbym tak naprawdę tylko leżał i nic nie robił. Ale oczywiście tak nie jest, dlatego teraz musimy obliczyć CMP, czyli całkowitą przemianę materii. Całkowita przemiana materii to ilość energii, jaką potrzebuje nasze ciało na dodatkową aktywność w ciągu dnia, taką jak praca, codzienne obowiązki, zakupy czy sport. Do określenia całkowitej przemiany materii skorzystamy ze współczynników aktywności fizycznej. Aby obliczyć całkowitą przemianę materii, należy przemnożyć podstawową przemianę materii przez współczynnik aktywności fizycznej. I to jest bardzo ważny, często kluczowy moment. A to dlatego, że wiele osób w dietach redukcyjnych właśnie na tym etapie, w tym momencie popełnia spory błąd, ponieważ zawyża swój współczynnik aktywności fizycznej, ponieważ wydaje mi się, że jak trenują 3-4 razy w tygodniu po 45 minut, to mają dużą aktywność fizyczną. No niestety nie, jeżeli poza tym mają siedzącą pracę i nic więcej nie robią, to tak naprawdę ich aktywność fizyczna jest raczej niska, ewentualnie umiarkowana. W moim przypadku współczynnik będzie wynosił 1,6, mam pracę siedzącą i trenuję 4 razy w tygodniu. Także moja całkowita przemiana materii wynosi 2856 kilokalorii. Tyle kalorii muszę dostarczyć, żeby przy aktualnym trybie życia utrzymać swoją wagę na poziomie 80 kg. Jak widzisz, obliczenie dziennego zapotrzebowania na kalorie jest w rzeczywistości dosyć proste. Wystarczy, że znasz swoją wagę, wzrost i wiek i te dane podstawisz do odpowiedniego wzoru. Oczywiście pamiętaj też, że ta liczba nie jest też wyrocznią, jest jedynie wartością, punktem odniesienia, od której warto zacząć, czy to odchudzanie, czy budowanie masy mięśniowej. A w procesie oczywiście należy wprowadzać ewentualne korekty w postaci ilości spożywanych kalorii w zależności od swojego celu. Dodam też, że nic się nie stanie, jeśli raz na przykład zjadłbym 2600 kilokalorii, a drugiego dnia 3300 kilokalorii. Raz na jakiś czas odstępstwo od normy nie jest żadnym też przestępstwem. Nie sądzę też, żeby dało się codziennie jeść idealnie, bez żadnych negatywnych skutków tak naprawdę dla swojego dobrego psychicznego samopoczucia.
Po prostu warto jeść z głową i w okolicach swojego całkowitego zapotrzebowania kalorycznego. No i oczywiście siebie obserwować. Dopiero teraz, jak już obliczyliśmy i wiemy, ile wynosi moje CPM, czyli całkowita przemiana materii, możemy i jesteśmy w stanie odpowiedzieć na pytanie, ile jeść kalorii, żeby schudnąć. Najbardziej rozpowszechnione i moim zdaniem najrozsądniejsze będzie podejście, jeśli od swojego całkowitego zapotrzebowania kalorycznego odejmiemy 15%. W większości przypadków jest to po prostu około 300-500 kilokalorii. To na sam początek w zupełności wystarczy. Czyli gdybym chciał przejść na redukcję przy moim całkowitym zapotrzebowaniu kalorycznym 2856 kilokalorii, zacząłbym jeść około 2400-2500 kilokalorii. Po tygodniu wszedłbym wtedy na wagę, żeby sprawdzić, czy waga się zmieniła. Jeśli waga by się zmniejszyła, to przez kolejny tydzień trzymałbym się tej samej kaloryczności, a jeśli nie, to uciąłbym kolejne 100 lub 200 kilokalorii i oczywiście po 7 dniach znowu powtórzył ten proces, żeby sprawdzić, skontrolować, co się dzieje. Dobrze, to teraz odpowiedzmy na pytanie, ile jeść kalorii, żeby przytyć, żeby budować masę mięśniową. Tutaj sprawa ma się analogicznie do odchudzania. Jeżeli chcemy przytyć i budować masę mięśniową, dodajemy do swojego całkowitego dziennego zapotrzebowania około 15-20% kalorii. Czyli w moim przypadku byłoby to 2856 razy 1,15, czyli około 3280 kilokalorii musiałbym jeść. Waga powinna ruszyć do przodu, jeżeli nie, to po tygodniu lub dwóch zwiększyłbym kaloryczność o kolejne 100 lub 200 kilokalorii. Jeśli osiągniemy już swój cel, to sprawa w obu przypadkach wygląda tak samo. Wchodzimy na proces tak zwany stabilizacją. Najzdrowiej i najbezpieczniej jest w przypadku odchudzania zwiększać co tydzień dawkę kalorii o około 100-150, natomiast w przypadku tycia, w przypadku budowania masy mięśniowej zmniejszać o około 100 kilokalorii na tydzień. Taki sposób najczęściej pomaga w utrzymaniu wagi oraz uniknięcia efektu jojo. W obu przypadkach musimy ponownie wyliczyć całkowitą przemianę materii dla swojej już aktualnej wagi i jeść mniej więcej tyle, ile ona wynosi. Na tym etapie dodam też, że mięśnie mają ogromne znaczenie, jeśli chodzi o utratę wagi. Rozbudowanie masy mięśniowej to świetny sposób, aby zbliżyć się do celów związanych z wagą, a także poczuć się zdrowiej. Pamiętaj o tym, że Twoja podstawowa przemiana materii będzie wzrastać wraz ze wzrostem masy mięśniowej. Kiedy po prostu masz więcej mięśni, ilość kalorii potrzebnych organizmowi do regeneracji wzrasta. Do tego mięśnie są bardzo aktywne metabolicznie, a to oznacza, że świetnie spalają kalorie, nawet gdy ich nie używasz, czyli nawet gdy nie jesteś stricte na siłowni. Po prostu chuda tkanka mięśniowa spala więcej kalorii niż tłuszcz w stanie spoczynku. Oznacza to, że jeśli podczas ćwiczeń zbudujesz beztłuszczową masę mięśniową, będziesz w stanie zwiększyć, przyspieszyć swój metabolizm nawet w spoczynku, co pomoże Ci po prostu w utracie wagi.
Nie panikuj też, jeśli dopiero zaczynasz trening siłowy i widzisz, że Twoja waga pozostaje taka sama lub rośnie. Jeśli odżywiasz się zdrowo, prawdopodobnie zyskujesz, budujesz swoje mięśnie, a nie tłuszcz. Mięśnie też oczywiście są gęstsze niż tłuszcz, więc nadal możesz osiągać i zauważać wyniki, których oczekujesz, czyli na przykład zauważać zmniejszenie się obwodów i wysmuklanie się sylwetki. Teraz wyjaśnię też, dlaczego liczba kalorii, jakie spożywamy, nie jest najważniejszym elementem, na którym należy się skupiać w czasie zdrowego odżywiania. W przypadku niektórych osób liczenie kalorii idzie w skrajnym kierunku. Liczą dosłownie każde ziarenko ryżu, a to już nie jest zdrowe. Przede wszystkim dla Twojego wewnętrznego spokoju i psychiki. Oczywiście na pewnym etapie liczenie kalorii może być bardzo pomocne, ale większość osób zyska naprawdę bardzo dużo, jeśli przede wszystkim wprowadzi trwałe i zdrowe nawyki żywieniowe. Czyli to będzie na przykład wybieranie pełnowartościowych i nieprzetworzonych produktów. Kiedy jesz tego typu produkty, tego typu jedzenie, czyli na przykład warzywa, jaja, ryby, mięso, orzechy, nasiona, produkty pełnoziarniste, dużo trudniej, żebyś się przejadł i zjadł zbyt dużo. Te produkty bardzo dobrze sycą i odżywiają Twój organizm, a przez to zmniejszają ochotę na podjadanie niezdrowej żywności. Bez względu na to, jakie są Twoje cele związane ze zdrowiem i kondycją, uważnie wybieraj jedzenie i słuchaj oczywiście wskazówek, które wysyła Ci Twój organizm. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę, a w komentarzu poniżej daj mi znać, o czym ma być kolejne nagranie. Gdybyś też znał kogoś, komu to nagranie może pomóc i się spodobać, śmiało prześlij mu link. A jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zasubskrybuj mój kanał. Dziękuję za obejrzenie, do zobaczenia, cześć!